Właśnie pakuję sobie turbinkę do regeneracji. Na TikToku znalazłem taką osobę, Jacek Bugajski się nazywa. No i on tam prezentuje różne rzeczy z tymi turbinami. Ja u siebie nie znam kogoś takiego zaufanego, żeby zobaczyć, a tu osoba, która konkretnie mówi, więc zobaczymy, co on tutaj po prostu nam zrobi. Wysyłam mu tak tą turbinę. Chciałem odkręcić tą szpilkę, nie udało się, ale i tak zobaczcie, co tu jest. Podobno często się zdarza właśnie pęknięcia tego kolektora, jeżeli to można tak nazwać. Zobaczcie, jest tu po prostu widoczne pęknięcie jedno i drugie tutaj. I teraz mnie zastanawia, bo ze 3 lata temu, jak robiłem te zawory, był wymieniany kolektor dolotowy. Był na używkę wymieniony, no i taki jakiś się trafił. Tu nie widać nic, żeby on był pęknięty czy coś i z jakiego powodu był wymieniany. Jeżeli on był, bo był pęknięty, prawda? Jeżeli on był pęknięty tu właśnie z tego powodu, że ten kolektor był uszkodzony, więc czy ta turbina też była uszkodzona wtedy? No ja od razu przyznaję się, nie dopilnowałem tej naprawy, wtedy nie ja to robiłem i dlatego teraz zdecydowałem się, że cała ta naprawa tego silnika no będę robił samemu. Dlatego wjedzie silnik tu i będziemy go składać. Wszystko tam już zostało porobione. Muszę go odebrać, a o turbinie wyleciało mi z głowy. Jak miałem wysyłać, to akurat ten pan był na urlopie, a potem ja byłem na urlopie i silnik, głowicę, blok został tam, wał zrobiony. I teraz muszę jechać pod biur, więc szykuję paczkę, żeby wysłać tą turbinę. No ona niestety tu troszkę się przykurzyła, bo <laughs> leżała tu na zewnątrz, w tym grajdole, który tu miałem, ale tak jak mówię, tu mamy pęknięcie, prawda? To mi się nie podoba, że to tak lata, czy to tak powinno być. Może zweryfikuje ta osoba, do której wysyłamy, zobaczymy. I tu ogólnie ten wałek, widać, że tam ten wirnik się nie rusza, więc sztywny jest. Ona była niby regenerowana przy tym, podczas tego etapu właśnie naprawy silnika przy wypalonym zaworze. No i tu widzicie, niby tu sztywno jest, tu ładnie sztywno jest, też tak wirnik wygląda, on tu nie rusza się, jakoś sztywno siedzi.
Zastanawiają mnie te dwie rzeczy właśnie, czy to było pęknięte wtedy, czy nie było pęknięte, oraz czy to tak lata, oraz czy wyzwolenie ten zrzut, czy on jest w prawidłowym momencie i czy to w ogóle miało szansę działać prawidłowo tak jak należy. No wysyłamy, zobaczymy, co z tego dalej nam wyjdzie. Czy coś jeszcze? No nie wiem. No chyba tyle. Chyba tyle w sumie. I bierzemy się za pakowanie i reszta w dalszej części materiału. No i przyszła paczka. Przyszła paczka. Zgadnijcie z czym. Zaraz tu ją otworzymy. Proszę bardzo. O. Tu był ten element pęknięty. Turbinka po regeneracji. Zobaczcie, jak tu nie lata. Widzicie, sztywno, ładnie się trzyma wszystko. Tam to pokazywałem na tym filmiku wcześniejszym. O, tu jakieś szpilki mamy. Zawór właśnie ten upustowy. A on właśnie, nie będziemy tutaj za bardzo ściskać. Zresztą widzicie, wszystko poznaczone jest, pomalowane, wyczyszczone. Taka robota mi się podoba. O, tu jakaś zatyczka jest i zobaczymy jeszcze, czy ta osłona tutaj też była w zestawie. Znaczy zatyczki pod przewody, prawda? Bo też z przewodami tam wysłałem. I tu mamy, widzicie, wszystko ładnie ogarnięte. Ja to zawijam z powrotem, albo na razie odłożymy. Zobaczymy, czy tu dalsza część w paczce mamy te pozostałe elementy. I tu są pewnie te moje graciory pozostałe, które to były. To będziemy czyścić. Zawór podciśnienia, tu ta jedna rurka, druga rurka, widzicie, tu jest do tych właśnie, do tej tam turbiny montowane, czyli to trzeba podczyścić. Śrubeczki też tu są, nypel. O, nypel muszę nowy mam, nawet ten nypel, do którego zapina się przewód turbiny. A ten nypel to w ogóle to był wymieniany kiedyś przeze mnie, bo po prostu chciałem go doprowadzić do stanu jak najlepszego. To co, wypełnienie to... Dobra. To mamy.
Widzieliście, jaka turbina była przed, jaka jest teraz. Pomału kompletujemy cały zestaw części, które nam będą potrzebne. Ja muszę sobie to wszystko powyczyszczać ładnie. Zaraz owiniemy. Tu mamy turbinę. Przejdźmy sobie, czyli już koszta wzrastają. Tu mamy sobie silnik. Był, ja go tu doczyszczam, bo oddałem w ogóle cały blok, wał, wszystko oddałem do sprawdzenia, do szlifierza. Także tu mamy pomału, doprowadzam go do używalności. Szkoda, że po prostu oni nie wyczyścili. Jak robili to wszystko, bo robili nowy hon tu w środku i szkoda, że oni po prostu tym się nie zajęli, nie doczyścili tego silnika. To taki minus. Głowica podobno jest doczyszczona, więc tu muszę, ja myślę, że to pomaluję. Tu mam wał, proszę bardzo, wał też jest po szlifie, panewki dobrane. Tu mam zawiniętą głowicę całą, poskładaną, z grubsza, no oczywiście. Tu mam te tłoki, mam wszystkie już panewki, nie panewki. No i zostaje jeszcze na pompę oleju będę chciał nową zamontować. No i też dodatkowy wydatek. I tu zobaczcie, mam taką dwumasę. No i ona raczej nie powinna większe opory stawiać. O. Nie powinna tak lekko chodzić, powinna ciężej. Oczywiście to koło będę musiał ściągnąć też, bo na tamtym silniku nowo zakupionym nie mam, więc to będę musiał założyć. A tu widzicie, ona raczej nie powinna tak pracować. Jeżeli się mylę, no to powiedzcie, ale jak już robimy taki kapitalny remont silnika, to dobrze by było, żeby już pozakładać nowe części. No niestety koszta się robią kolosalne. Na chwilę obecną ile mamy? No mamy około czwórki, czy nawet więcej. Plus jeszcze dojdzie dwumasa, pompa oleju nowa, także się sumka uzbiera ładna. Czy opłaca się inwestować? No jedni powiedzą tak, drudzy nie. Tylko to jest Espace 4 i który samochód jest, można porównać do tego z takich nowszych. No oczywiście mógłbym nowszy kupić, ale też może mi się trafić to podobna awaria. Dlaczego by miała mi się nie trafić, prawda? I doinwestować lepiej chyba mnie się wydaje w tego, zrobić już porządnie i mieć silnik na jakiś tam dłuższy już okres czasu i nie martwić się, że coś może się gdzieś stać, tylko trzeba po prostu będzie kontrolować to koło. O, to koło też już jest. Jest pasek osprzętu już z tymi rolkami, ze wszystkim też już mam. Muszę jeszcze rozrząd dokupić, pompę oleju.
No i dwumasę ze sprzęgłem, bo już tak stwierdziłem, że po prostu założę wszystko nowe. Turbinę mamy zregenerowaną kompletnie. No niestety tamta widzieliście jak była, więc tu no trochę chaotyczny podejrzewam ten filmik, bo to wstawię na koniec. Razem z tym rozbieraniem, wyciąganiem tego silnika trochę zeszło, bo trochę i finansowo to pociągnęło i trochę też no czasowo, no nie ma czasu za bardzo. A jeszcze wam pokażę, bo tu mam te wałki, zaraz tutaj się szczoteczka, odejdź stąd. Nie wiem, czy pokazywałem na filmie, czy nie pokazywałem. O, zobaczcie, jaki wżer tu jest. Tu jest wżer, tu jest wżer. To jest ta głowica, którą wyciągnąłem z mojego Espacito. I teraz jeszcze wałki. Wałki. O, też na wałkach. Też można się dopatrzyć, że jest, tu jest jeden. I tu drugi wałek zaraz. No niestety tu mam trochę bałagan, ale tu już do tego silnika praktycznie nie zaglądam. Leży, bo leży. No, pajęczyny nawet już się połapały. Dlatego tamten trzeba zacząć składać już. Części kompletuję, tak jak powiedziałem. Jeszcze pompę oleju czekam. Oryginalna będzie. Rozrząd też będzie raczej oryginalny. No i jeszcze dwumasę. No dwumasa najdroższy z tych elementów już końcowych, bo dwumasa ze sprzęgłem ponad 2000. No ale to nie wiem, czy to liczyć do końcowego wyniku, czy nie, bo równie dobrze możemy trafić na silnik. Prawda, jak kupujemy samochód, to może nam się właśnie uzbierać tych wymian, nie? Może nam się trafić, że po prostu rozrząd, znaczy rozrząd to zazwyczaj trzeba zrobić, prawda? No ale powiedzmy, rozrząd taki stały koszt przy kupnie nowego samochodu, ja to tak kalkuluję. Dwumasa, sprzęgło też może się trafić, bo też nie wiadomo co jest i też nie wiadomo co w międzyczasie wyjdzie, bo może być zadbany samochód, zadbany silnik, a czasem może być tak, że wydaje się wszystko w porządku, a po roku, po dwóch, no niestety, no ciężko. Nie zawsze się może trafić tak jak mi się trafiło z Laguną, że można powiedzieć bezawaryjnie przejeździłem 5-6 lat, zanim padła awaria i to jeszcze z tego powodu, że pękło koło pasowe od sprężarki. To by było na tyle. Nie wiem co wyjdzie, jak wyjdzie z tego filmu, takie masło maślane można powiedzieć, bo to wszystki zrobię zlepek z tego wyciągania i to na zakończenie, a już składanie silnika i tam dalej będzie już na nowym na nowym filmie. Także tu już na tym kończymy. Oczywiście zapraszam do komentowania te uwagi wasze cenne, też na co zwrócić uwagę. Może ktoś się odezwie, może złożę ten film, może uda mi się złożyć po prostu ten film, zanim złożę silnik i ktoś tam coś mi podpowie, na co zwrócić uwagę, prawda? Chociaż też już tam serwisówki przeglądam na bieżąco, staram się być. Więc to już kończymy. Do zobaczenia standardowo w kolejnych filmach. Na razie trzymajcie się, cześć.